Someday I'm gonna dive in your eyes. Be cast away, I wanna please you so. Please stay and I will leave you far away.
Maniek to już się kameruje!
Maniek to już się kameruje!
That's always on. I'm in my pockets, keep telling me it's gonna shower. All of my homies that's on and popping the night 'cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot 'cause we
Jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz, góry do góry.
Zbiorniki na szambo, gnojówkę, deszczówkę z betonu B dwadzieścia pięć i czterdzieści na kruszywie dolomitowym, solidny i dobrze zbrojony. Zbiorniki jedno- i dwukomorowe, według życzenia o każdej pojemności, bez żadnych przepłat, zaliczek, tak mamy. Dzisiaj zamawiasz, jutro przyjeżdżamy. Polskie szamba liderem są w kraju, certyfikaty A T S P Z H mają. Polskie szamba gwarancją jakości, wodoszczelności i wytrzymałości. Polskie szamba firma doświadczona, to producent w konkurencyjnej cenie. Postaw na firmę.